Czołem, witam wszystkich widzów kanału Hubi trzysta sześćdziesiąt pięć i dzisiaj sobie zwiedzimy opuszczony pałac z dziewiętnastego wieku. Teraz pokażemy pałac z zewnątrz i opowiemy jego historię.
Pałac, miejscowość Warnice, pałac rodu von Osten. Krąży tutaj wokół tego miejsca kilka teorii spiskowych. Swoją siedzibę miało tutaj jakieś tajne, okultystyczne niemieckie stowarzyszenie.
Tutaj po drugiej wojnie światowej była szkoła podstawowa, ale nie było to od razu. Trwało to do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, a potem obiekt został opuszczony. Przechodzimy do eksploracji wnętrza tego pałacu.
No tak.
Yy, mamy kolejny pałac, w którym z piwnicy, czyli z par-, tutaj można powiedzieć z parteru widać dach. Znaczy powiem ci, że to praktycznie w każdym miejscu w tym pałacu coś wisi.
No, natura przejmuje te miejsce.
Tu w ogóle się bele zwaliły.
Jak czasami trzeba się przedzierać, żeby coś ciekawego zobaczyć.